Co zdecydowało, że nie odbieracie telefonu od cioci? To był zwykły poniedziałek po szkole. Wracałem zmęczony. Kartkówka z matmy, sprzeczka z nauczycielem, a do tego jeszcze trening. Rzuciłem plecak w kąt i usiadłem na kanapie. I wtedy zadzwonił telefon. Spojrzałem na ekran. Ciocia Kasia. Serio? Po całym dniu tego mi brakowało. Ale odebrałem. I jak zwykle zaczęło się niewinnie. Cześć, kochanie, co tam w szkole? A potem bum, fala narzekań. Słyszałam, że znowu siedzisz godzinami przy komputerze. Kiedy ty znajdziesz sobie normalnych znajomych? Zobacz na swojego kuzyna Kamila, on to przynajmniej jest ambitny. W oczach miałem obraz kuzyna, który tak naprawdę całe dnie scrolluje TikToka, ale ciocia oczywiście o tym nie wie. Próbowałem coś odpowiedzieć, powiedzieć, że mam swoje pasje, że trenuję, że radzę sobie w szkole. Ale ona nie słuchała. Jej monolog trwał prawie dwadzieścia minut, bez przerwy, jakby czekała tylko, żeby się wyżyć. I to nie był pierwszy raz. Pamiętam Wigilię sprzed roku. Cała rodzina przy stole, a ona nagle mówi: a ty to kiedyś się ogarniesz? Bo tak patrzę i tylko się opierdzielasz. Wszyscy zamilkli, a ja miałem ochotę zapaść się pod ziemię. Mama próbowała zmienić temat, ale ciocia dalej swoje, że za mało się staram, że powinienem być kimś. Do tego dochodziły jej dziwne telefony. Potrafiła dzwonić o dwudziestej trzeciej, żeby spytać, czy odrobiłem lekcję. Albo nagle pytać o moje oceny, jakby była jakimś drugim wychowawcą. Najgorsze, że mówiła to takim tonem, jakby chciała mnie złamać, a nie pomóc. I właśnie tego dnia, po kolejnym telefonie, odłożyłem słuchawkę i stwierdziłem: koniec. Nie będę odbierał. Nie muszę się tłumaczyć komuś, kto nawet nie próbuje mnie zrozumieć. Wolałem mieć nieodebrane połączenie, niż poczucie, że znowu ktoś mnie zdołował. Dziś, kiedy widzę jej nazwisko na ekranie, mam już prostą zasadę: nie odbieram. Bo czasem rodzina nie znaczy, że ktoś ma prawo niszczyć twoją pewność siebie.